Więcej, jeżeli macie pytania o perspektywę tego spotkania, więcej na pewno dowiemy się od Pawko, jest już z nami. Dobry wieczór.
Cześć, dobry wieczór.
No, powiem ci, imponuje nam coraz bardziej gra waszej drużyny. Na ile właśnie to będzie drużyna, na ile ten skład będzie, to już dosyć dużo rozmawialiśmy, więc jeżeli chodzi o jakieś pytania do samego spotkania, to na pewno tutaj aż się prosi o to, żeby zapytać, czy czuliście, że ta gra wymyka się spod kontroli na Mirażu pod koniec?
Znaczy, no, bliski wynik, ale nie wydaje mi się, żebyśmy jakoś czuli tę presję tego wyniku, bo to taki mecz z serii, że co byśmy nie zrobili, tak wiemy, że to wygramy, no ale trzeba to dograć do końca i jakoś zdobyć te 16 rund. No trochę się gubiliśmy, trochę młyn był, przegraliśmy rundę eko, no i stąd ten wynik, ale nawet jakby były dogrywki czy coś, to nadal myślę, żebyśmy to na spokojnie wygrali.
Mhm. Kalkulujecie sobie takie rzeczy jak właśnie różnice punktowe, bo pamiętajmy, że też za zwycięstwo 2-0 jednak jest ten komplet punktów, 3 wpadają na konto, w przypadku 2-1 to już są tylko 2 punkty. Czy bierzecie właśnie pod uwagę, macie jakieś takie kalkulacje, jak skuteczni musicie być, żeby wybić się na czoło tabeli?
Znaczy, patrzenie w tabelę na razie to tak średnio to robimy, bo po prostu no, chodzimy na serwer, żeby wygrać 2-0, więc no, tylko 3 punkty są tak jakby naszym celem. Też w tym meczu no, tym bardziej na to nie patrzyliśmy, bo raczej innej opcji nie widziałem.
No fajniej nacisnąć, sprawdzić później tabelę na stronie i okazuje się, że tu 3 punkty, tu 3 punkty, 3 punkty.
Wygląda coraz lepiej.
Łukaszu, proszę.
Tak, bo już za wami trzy spotkania, dwa z rywalami, gdzie wy nie byliście faworytem, wygraliście dwukrotnie 2-0 i to były raczej pewne spotkania. Dzisiaj trafiacie na sytuację, gdzie to wy jesteście tak naprawdę faworytami. Wygrywacie owszem 2-0, ale nie jest to aż taka dominacja, nie jest to aż taka pewna gra. Czy to oznacza, że łatwiej wam się nieco przygotować i grać przeciwko rywalom, powiedzmy, ułożonym, natomiast problemy pojawiają się tak jak tutaj, gdzie no też tak do końca nie wiecie, czego się spodziewać po rywalach?
Znaczy, nie powiedziałbym, że Impression to też nie jest jakaś taka nieułożona drużyna, bo chłopaki tam też ewidentnie próbują grać zespołowo, grać te taktyki, więc raczej to był ten sam kaliber, co jakbyśmy grali na Ungentium czy Turów Zgorzelec, tylko po prostu, to tak jak mówiłem wcześniej, to było takie, że wchodzimy na ten mecz i wiemy, że i tak zdobędziemy 3 punkty i po prostu bardziej się rozluźniliśmy, popełniliśmy więcej błędów, no i na to się złożył ten wynik. Co jednak nie można odmówić Impression, że dobrze grali. Na pewno tego Miraża pod koniec po tym CT nas kontrowali w wielu sytuacjach, więc no.
No ale piorun uderzył po raz kolejny i po raz kolejny celnie, czego wam gratulujemy. Po raz kolejny komplet punktów i nie możemy się doczekać waszych kolejnych spotkań, także już teraz życzymy powodzenia i dziękujemy, Pawko, za czas.
Dzięki, do zobaczenia.